Jak mózg słyszy język migowy? Cześć! Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o niezwykle fascynującym temacie, jakim jest sposób, w jaki ludzki mózg przetwarza język migowy. Często przyjmujemy, że język to przede wszystkim mowa, dźwięki, które wypowiadamy i rozumiemy za pomocą słuchu. Ale co się dzieje, gdy język przybiera formę wizualną? Czy nasz mózg przetwarza go w ten sam sposób? Odpowiedzi na te pytania dostarcza artykuł Sign Language in the Brain, opublikowany w Scientific American. Autorzy postanowili zbadać, czy ośrodki językowe w mózgu są związane ze słuchem i mową, czy może działają niezależnie od modalności języka. Jak mózg przetwarza język? Od XIX wieku wiemy, że funkcje językowe znajdują się głównie w lewej półkuli mózgu. Paul Broca odkrył, że uszkodzenie pewnego obszaru w tej części mózgu powoduje trudności w mówieniu, ale nie w rozumieniu. Z kolei Karl Wernicke zauważył, że inne uszkodzenie w lewej półkuli prowadzi do płynnej, lecz pozbawionej sensu mowy i problemów ze zrozumieniem. To odkrycie doprowadziło do szeroko przyjętego poglądu, że język jest związany z mową i słuchem. Ale jeśli to prawda, to jak przetwarzany jest język migowy, który jest w pełni wizualny? Czy również angażuje te same struktury w mózgu? Charakterystyka języka migowego. Wiele osób błędnie uważa, że język migowy to tylko zbiór przypadkowych gestów. W rzeczywistości jest to pełnoprawny system językowy, mający swoją gramatykę, składnię i morfologię, zupełnie jak języki mówione. Istnieją reguły dotyczące kształtu dłoni, orientacji i miejsca wykonywania znaków. Podobnie jak w językach mówionych istnieją różne języki migowe. Skoro język migowy działa zupełnie inaczej niż język mówiony, naturalne jest pytanie, czy mózg przetwarza go w tych samych obszarach, czy może używa zupełnie innych regionów. Eksperymenty i badania. Aby odpowiedzieć na to pytanie, naukowcy przebadali osoby niesłyszące posługujące się ASL-em, które doznały uszkodzeń mózgu głównie w wyniku udarów. Uczestników podzielono na dwie grupy: osoby z uszkodzeniami lewej półkuli, osoby z uszkodzeniami prawej półkuli. Badano ich zdolność do rozumienia i produkcji języka migowego. Wyniki były niezwykle interesujące. Osoby z uszkodzeniami lewej półkuli miały trudności z miganiem w sposób płynny i poprawny, podobnie jak osoby słyszące z afazją. Niektóre z nich wykonywały poprawne znaki, ale ich wypowiedzi były niespójne. To przypominało afazję Wernickego.
Inne natomiast miały ogromne trudności z poprawnym ułożeniem dłoni i płynnym miganiem, co odpowiadało afazji Broki. Co jednak ciekawe, a osoby z uszkodzeniami prawej półkuli nie miały większych problemów z językiem migowym. Migały poprawnie i rozumiały znaki. Miały jednak trudności z organizacją przestrzenną narracji. W języku migowym przestrzeń odgrywa kluczową rolę. Na przykład można przypisać osobę do konkretnego miejsca w przestrzeni i później do niej nawiązywać. Osoby z uszkodzeniami prawej półkuli często nie potrafiły utrzymać tej spójności. Dodatkowe eksperymenty wykazały, że choć osoby niesłyszące z uszkodzeniami prawej półkuli miały ogólne problemy przestrzenne, to ich zdolność do migania była nienaruszona. To oznacza, że język migowy, mimo że wykorzystuje przestrzeń, nie jest przetwarzany w tych samych regionach mózgu, co ogólne funkcje przestrzenne. Wnioski i znaczenie badań. Te badania pokazują nam kilka niezwykle ważnych rzeczy. 1. Język, niezależnie od swojej formy, jest przetwarzany w tych samych regionach mózgu. Lewa półkula dominuje w przetwarzaniu zarówno mowy, jak i języka migowego. To oznacza, że ludzki mózg jest zaprogramowany do przetwarzania języka w określony sposób, bez względu na to, czy używamy głosu, czy rąk. 2. Prawa półkula nie jest kluczowa dla języka jako takiego, ale odpowiada za organizację przestrzenną narracji. To odkrycie potwierdza, że różne funkcje poznawcze są precyzyjnie rozmieszczone w mózgu. 3. Badania te mają ogromne znaczenie dla neurologii i medycyny. Pokazują, że w przypadku osób niesłyszących z uszkodzeniami mózgu możemy stosować podobne metody diagnostyczne i prognozy dotyczące ich zdolności językowych, jak w przypadku osób słyszących. Neurolodzy i neurochirurdzy muszą być świadomi, że ośrodki językowe u osób niesłyszących działają w taki sam sposób jak u osób słyszących. Podsumowanie. Język jest fundamentalną cechą ludzkiego mózgu, niezależnie od jego formy. Choć język migowy różni się od mówionego pod względem formy i sposobu przekazu, nasz mózg traktuje go dokładnie tak samo jak mowę. To pokazuje nam, jak niezwykłym i elastycznym organem jest mózg. Potrafi dostosować się do różnych form komunikacji, ale zachowuje wspólne, głęboko zakorzenione mechanizmy językowe. Mam nadzieję, że ten temat był dla Was ciekawy. Dzięki wynikom badań naukowych mamy argumenty w walce z krzywdzącymi mitami na temat języka migowego. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat.